Witam ponownie, Językowa TV. Chciałbym Was zaprosić do oglądania moich shortsów na tym kanale. Shortsy z cyklu Angielski w minutę, a w nich omawiam zwroty i słówka z języka angielskiego, które nie są być może bardzo często używane, ale w języku polskim używamy je na porządku dziennym. Może co kilka dni, może raz w miesiącu użyjemy, ale są to takie czynności powszechne. Często jak mamy nazwać tą czynność po angielsku, lub czynność, czy też jakieś słówko, zwrot, wyrażenie, obojętnie, no to nagle nie wiemy jak, albo nie wiemy, albo zapominamy, bo właśnie rzadko je używamy. A ja tutaj właśnie omawiam takie słówka, zwroty, które uważam, że warto znać. Jak jest mrużyć oczy, jak jest zmarszczyć brwi, jak jest na czarną godzinę, na przykład odkładamy pieniądze i wiele, wiele jeszcze innych słów i wyrażeń. Czy wiesz, jak jest po angielsku na czarną godzinę? Na przykład oszczędzać pieniądze na czarną godzinę. Nie przetłumaczymy tego dosłownie, tak jak po polsku, czyli save for a black hour, tylko odpowiedź będzie save for a rainy day.
No, zapewne odpowiedź nie jest taka łatwa, dlatego zapraszam Was do oglądania tych shortsów, a co jakiś czas będą pojawiać się nowe i w nich właśnie będę omawiać nowe słówka, nowe zwroty. Myślę, że warto poszerzyć wiedzę o nie, a przy okazji powiem, że sam też utrwalam sobie te słówka, zwroty, ponieważ wiadomo, gdy czegoś nie używamy, gdy nie używamy jakichś słówek zbyt często, no to je zapominamy. I ja nawet będąc lektorem, tłumaczem od wielu, wielu lat, też mi się zdarza, że coś zapomnę, a tworzenie tych filmów w dużym stopniu dla Was je nagrywam, także aby Was uczyć. A drugi powód to to, że sam też utrwalam sobie niektóre rzeczy, a nawet niektóre też sam się uczę, gdyż wiadomo, tłumacz czy lektor też nie zna wszystkiego, także to jest całkiem normalne. Także dla mnie to też jest plus. Także zachęcam, zapraszam, no i oglądajcie shorts z cyklu Angielski w minutę. A w minutę dlatego, że staram się właśnie w ciągu jednej minuty omówić dane słówko, wyrażenie. Czasami to jest krócej, ale zwykle trwa to do minuty. Pozdrawiam wszystkich.